Hej guys, witajcie w kolejnym odcinku. Ja właśnie pakuję rzeczy, bo to jest odcinek z pakowania rzeczy na wyjazd. I ogólnie nie wiem, jak ja spakuję to wszystko, bo to mi się nie mieści po prostu. Powiem wam tak. Nie wiem. To mi zaraz eksploduje to wszystko. Dobra, jest. Udało się. Zaraz wam pokażę, co ja tu mam. Więc tak. Tu jest spray do włosów. Tu jest jakiś coś po opalaniu. Krem z filtrem, serum takie icing, perfumy, dezodorant, krem, tonik, płyn do włosów i żel do mycia twarzy. Znaczy to jest olejek akurat do mycia twarzy. No, płyn do kąpania i tak dalej moja mama będzie miała. Więc to są moje rzeczy. I kolejne. To jest tak, szczoteczka do mycia twarzy, rozświetlacz. Tu w tej mniejszej torebka w torebce, tu jest płatki, tej maseczkę sobie biorę. No i tutaj z tyłu są tusze i kredka do oczu. No i pędzelek. No i to jest w sumie tyle. No i jeszcze potrzebuję torebkę, bo ja wolę już mieć tak wszystko w torebce, żeby to mi się tam nie walało. Po prostu będę miała w torebce kable i tak dalej, bo ja trochę tych kabli potrzebuję jednak. Tu mam tak kabel do telefonu, kabel do kamery. Słuchawki będę miała. Właśnie nie wiem, gdzie są moje AirPods. Nie wiem, gdzie one są, bo ja chyba je wolałabym wziąć niż te na uszy. Mniej miejsca by chociaż zajęły. Zaraz poszukam. No i dobra. Już mam wszystko przygotowane. Ja lubię właśnie tak, wolę tak o, mieć wszystko poukładane w tej torebkach. No to muszę mieć osobno, bo będę to musiała wyjąć. Z tym nie wiem, najwyżej całą torebkę wyjmę. No jeszcze do tego będzie mój kabel do telefonu, no ale to po drodze. Z ubrań w ogóle mam taką kolorystyczną biały, szary, jasny niebieski. Taka kolorystyka na ten wyjazd się ułożyła. Wszystko fajnie chyba. Jeszcze będę później wam pokazywać, co chyba wezmę. Pokażę wam outfity, jakie mam na te dni. A teraz muszę ogarnąć swoją tablicę, bo nie update'owałam jej od grudnia. <laughs> Więc sobie zrobię zaraz rzeczy na kwiecień albo na maj już. Dobra, zobaczymy. Hey guys, witajcie w kolejnym dniu. W ogóle mi się nie chciało przymierzać wczoraj tych rzeczy, ale powiem wam, że mam taki dylemat, w ogóle totalnie nie wiem, co ja mam spakować. Tu są rzeczy, które teoretycznie mogłabym wziąć, ale muszę powymyślać, jakie wziąć, co ze sobą i w ogóle, więc może teraz się tym zajmijmy. Totalnie nie wiem. Nie tak, wszystko sobie rozłożyłam na łóżku. Mam jedne krótkie spodenki.
Dwie sukienki, tu są góry, tu są stroje kąpielowe, jakieś dodatki i bielizna. I teraz muszę to wszystko jakoś tak połączyć, zobaczyć, co z czym i tak dalej. A tu jeszcze leżała ta piżama i moja mama mówi mi, żeby wziąć na, jak będziemy lecieć z Polski do Turcji, żeby wziąć długie spodnie. Ale jak ja spakuję te krótkie spodenki jeansowe do plecaka, ja muszę się spakować tylko do plecaka, to on mi zajmie pół plecaka. Więc będę kombinować tak, żeby ubrać krótkie spodenki. Więc zaraz wam pokażę, co wymyśliłam. A jeszcze bluzę muszę wziąć. No właśnie, po to otworzyłam szafę. Większość rzeczy mam w kolorystyce jasnego niebieskiego, bla bla bla. Więc biorę taką dużą, jasną niebieską bluzę. Chyba będzie pasować. Zobaczymy. Pokażę wam później outfity i w ogóle. Ojeju. I mam plan, żeby jakby założyć te spodenki. I tak, jedna opcja to jest po prostu na gołe nogi i założyć legwarmersy. Białe albo czarne. A druga opcja to jest założenie takich niebieskich, długich skarpetek. One są do kolan. A jak to będzie wyglądać? Nie mam pojęcia. W ogóle jestem dzisiaj... No, no comments. Dobra guys, pierwszy outfit to jest ta biała sukienka, którą już mogliście widzieć w poprzednim vlogu, którą kupiłam też z tą ciemną. To jest na drugą stronę, ale tą też biorę. Już nie będę jej zakładać drugi raz, ale biorę tą. Mi się wydaje, że jest bardzo ładna. Kolejny outfit, tym razem z... Oj. Spodnią. Outfit z tymi dwoma topami. Mega fajny. On chyba będzie w ogóle na piątek. Jeszcze taki mam outfit, ale szczerze to nie wiem. Chyba sobie ten odpuszczę. I po prostu, no nie wiem. Zmieniłam top. Znalazłam jakiś top z Zary w ogóle. To będę miała na jutro. Po tym, jak się przebiorę z rzeczy z lotniska, bo będę miała koszulkę. Tą koszulkę. A ona na pewno, ja się spocę na pewno, jak jeszcze będę miała bluzę. Dobra, jestem ready, mam wszystko. I to wszystko muszę spakować tu. Jak to zrobię? Jeszcze nie wiem. <laughs>